Teraz tam jedziemy.
No.
Co tu tyle jest? O, jakiś ten.
No bo krzyż. Gdzie to jest krzyż? Gdzie to jest krzyż?
To nie, to znowu ci.
To dniem to tutaj.
To poczekaj.
No rzut? No,
To nie są ci od dramatów?
Co ty gadasz? Jakie gdzieś to wczoraj było?
To
No już wszystko też. Zobacz, jak płacha.
Tutaj tam przecież Wołyń, tam tutaj.
Chyba z Bogu dzisiaj chyba jest ten, rocznica Wołynia.
O,
A, nie ma tu Grzesia?
bez kitu.
Dlatego historia bez cenzury. Czaisz, on godzinny filmik o Wołyniu nagrał.
Muszę to obejrzeć.
No ja chciałem do snu, ale obejrzałem 7 minut i zasnąłem.
O!
Tak, Święta Świętokrzyska, ale przedmieście krakowskie.
No to naokoło jest.
Rozwiązać jedwabny.
Tak. Bardzo dobrze robi.
No wiesz, każdy człowiek potrzebuje jakąś wspólnotę, nie? Ci czują wspólnotę tam. Walczą w jednym celu, mają podobne poglądy, to się cieszą.
Koło To robi
Po to są kościoły.
to będzie właśnie.
Wiesz, jaką kupił koszulkę?
Jaką?
Ukrainy z niewieścionym bratem.
To taka memiczna trochę nawet.
Ale dobra.